Kylian Mbappé Lottin. Dziś już tylko Kylian Mbappé. Co się stało z drugim członem nazwiska, które używał przez cały pobyt w Monaco? Ojciec tegorocznego wicemistrza świata pochodzi z Kamerunu, mama z Algierii. Wspólnie emigrowali do Paryża, gdzie właśnie urodził się ich najstarszy syn, Kylian. Mbappe debiutował w Ligue jeden mając zaledwie szesnaście lat i trzysta czterdzieści siedem dni. Pobił tym samym rekord, który należał do Thierry'ego Henry i stał się najmłodszym debiutantem w historii Monaco. Pierwszą bramkę strzelił dwa miesiące po skończeniu siedemnastu lat i tutaj również pobił rekord. Został najmłodszym strzelcem w historii Monaco. Przy takim wejściu w ligę chyba nikt nie był zdziwiony faktem, że Francja od razu zaczęła ubiegać się o względy Mbappé Lottina. Kraje pochodzenia jego rodziców, czyli Kamerun oraz Algieria, nie miały żadnych szans na powołanie zawodnika w pojedynku z reprezentacją trójkolorowych. O Mbappe zaczęło być głośno w okolicach lutego dwa tysiące szesnastego roku. W marcu tego samego roku już debiutował w reprezentacji Francji do lat dziewiętnastu. Rok później zagrał już dla seniorskiej kadry, a dwa lata później, czyli w dwa tysiące osiemnastym roku, wygrywał już z nią Mistrzostwa Świata. Chyba nikogo nie dziwi reprezentacja, którą wybrał Mbappe. W końcu wychował się we Francji, a z Kamerunem czy Algierią związani byli jedynie jego rodzice. No właśnie, więc wracając do początkowego pytania, dlaczego po transferze do P S G przestał używać drugiego nazwiska, jakim było Lottin? Sam zainteresowany nigdy się na ten temat nie wypowiadał, ale powody mogą być dwa i to prawdopodobnie oba prawdziwe. Lottin to popularne nazwisko w Kamerunie. Mbappe czuje się Francuzem, więc prawdopodobnie nie chce podkreślać pochodzenia swojego taty. Dwa. Samo Kylian Mbappe brzmi marketingowo dużo lepiej niż Kylian Mbappe Lottin, także może być to ruch marketingowo-wizerunkowy. Prawda pewnie leży gdzieś po środku.